Witam serdecznie. Okres i czas, który spędzimy na przeglądnięcie najnowszej odsłony PEPCO, z pewnością pomoże nam oraz podpowie podjęciu trafnej decyzji, co warto wybrać, na co się zdecydować i co może być nam przydatne. A właściwie nowa nadchodząca promocja w sklepach PEPCO właśnie taka jest. Częściej też zaglądamy właśnie do takich promocji, gdzie zawsze można coś fajnego wybrać. Bo jednak taka promocja, która jest przygotowana przez sieć sklepów PEPCO, jest zawsze ciekawa. Lecz to oczywiście nie wszystko, co znajdziemy w promocjach PEPCO. Produktów znajdziemy wiele i również przystępnych cen i mnóstwo rabatów. Ale to co najlepsze, bez wątpienia znajdziemy w samym sklepie PEPCO. Tak więc zachęcam do subskrypcji kanału koniecznie z dzwoneczkiem, a także będzie mi niezmiernie miło za każdą łapkę w górze pod filmem. Jak i również zachęcam do komentowania, a wszystkim Państwu życzę udanych zakupów, słonecznego, pięknego dnia i do usłyszenia.